Ej, smutno pannie w kwarantannie, czy z wieczora, czy porannie. Ciężko wytrwać w domu samej, nie chcę grać w tym monodramie. Na widownię szansy nie ma. Po co komu taka cena? Świat się w nudzie już rozpłynął. Panna łka i pije wino. Sennie pannie w kwarantannie, na fotelu, w łóżku, w wannie. Wciąż zapada w drzemkę płytką, jakby była emerytką. Monotonia dni jej klei w jedno pasmo beznadziei. Drży od powiek aż do kończyn, leje łzy i piwo sączy. Blednie panna w kwarantannie, popijając nieustannie, czkając się po domu błąka. Już nie goli nóg, nie sprząta, włosy ciągle ma w nieładzie i gotuje coraz rzadziej. Toczy wokół mętnym wzrokiem, szlocha w głos i wódkę żłopie. Brzydzi pannę kwarantanna, niczym przypalona manna. Los nie szczędzi jej przeklęty, bo skończyły się procenty. Barek pustką w oczy kole. Czym cię dzisiaj ubzdrzęgolę? Chwyta smartfon i zamawia karton dżinu plus dostawa. Panna cierpi w kwarantannie. Czeka, aż swój dżin dostanie. Wreszcie kurier do drzwi puka i ucieka. <laughs> Sprytna sztuka. Panna rzuca się do progu. Gdzie mój dżin? Jest. Chwała Bogu. Obok tonik, na nim napis, że do dżinu tonik gratis. Lekko pannie w kwarantannie, chociaż może ciut pijannie. Z ulgi aż się trzęsie cała. O toniku zapomniała i ten gratis spadł jak z nieba. Pić, tak, tego jej potrzeba. Ach, otwarta już butelka. Szczęścia łzy toną w bąbelkach. Chociaż los okrutny bywa, czasem lubi zaskakiwać. Łatwiej żyć, nikt nie zaprzeczy, czerpiąc radość z drobnych rzeczy.